Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Neymar to prawdziwy z krwi i kości Brazylijczyk, który nie waha się łączyć profesjonalnego futbolu z imprezami, alkoholem czy też kobietami. Dlaczego media nazywają Neymara pół piłkarz, pół kontuzja? Czemu Brazylijczyk coraz częściej w ostatnim czasie myśli o zakończeniu piłkarskiej kariery? O tym dowiecie się w dzisiejszym materiale. Opowiem Wam także o Julianie Nagelsmannie i jego aferkach w szeregach Bayernu Monachium oraz o decyzji Juventusu na temat przyszłości Arkadiusza Milika. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych filmów, które będę tutaj publikował. Z tego miejsca chciałbym Wam również bardzo serdecznie podziękować za ostatnie zasięgi pod poprzednim filmem. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę, jeżeli dzisiejszy odcinek przypadnie Wam do gustu i usłyszycie coś nowego. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do dzisiejszych, bardzo ciekawych newsów. Partnerem dzisiejszego materiału jest STS, legalny polski bukmacher oraz oficjalny sponsor reprezentacji Polski z najlepszymi bonusami na rynku, który wprowadził jeszcze większy bonus powitalny dla nowych klientów. Z kodem FOOTBALLTV możecie odebrać pewne 1560 zł. Dlaczego ta oferta jest aż tak dobra? Ponieważ możecie otrzymać od STS bonusy przy trzech pierwszych wpłatach, łącznie do 1500 zł, a także dodatkowe 60 zł za wykonanie zadań. Dodatkowo pierwszy zakład jest bez ryzyka do 100 zł. W skrócie wygrana lub zwrot. Więcej informacji o promocji na stronie sts.pl. Link do rejestracji znajdziecie w opisie oraz w karcie w prawym górnym rogu. Pamiętajcie o kodzie FOOTBALLTV. Oferta tylko dla osób pełnoletnich. Jeszcze 6 lat temu mieliśmy okazję oglądać wielką remontadę FC Barcelony w Lidze Mistrzów przeciwko Paris Saint-Germain. Kiedy to po pierwszej porażce Hiszpanów 0-4 na wyjeździe, na Camp Nou zdołali wygrać aż 6-1. Był to i jest iście historyczny dzień nie tylko dla kibiców Blaugrany, ale także tych z całego świata. Duży udział w tym osiągnięciu miał Neymar, który zdobył w nim ważną bramkę. Dziś od tego wydarzenia minęło już prawie 6 lat, a my do teraz zastanawiamy się, co się stało z tamtym Neymarem. Brazylijczyk w tamtym okresie został namaszczony na drugiego Messiego i widać, że piłkarz wziął sobie te słowa do serca, ponieważ kilka miesięcy później opuścił stolicę Katalonii i przeniósł się do Paris Saint-Germain, by wyjść z cienia Argentyńczyka. Czas pokazał jednak, że nie był to dobry ruch ówczesnego 25-latka, który już rok później żałował swojej decyzji. Szybko się okazało, że trafił on do cienia 7 lat młodszego Kyliana Mbappé, który wydaje się widocznym liderem francuskiego giganta. 5 lutego Neymar obchodził swoje 31. urodziny, a jego forma jest znacznie gorsza aniżeli jeszcze 5 lat temu. Mówiąc krótko, jesteśmy świadkami upadku piłkarza o wielkim talencie. Ale co jest tego powodem?
Najprawdopodobniej wypalenie. Kilka miesięcy temu Neymar przyznał, że Mistrzostwa Świata w Katarze mogą być jego ostatnimi w karierze. Na początku tego sezonu byliśmy świadkami sporej zwyżki formy Brazylijczyka, jednak po zakończonym już turnieju mamy do czynienia z kolei z jej znaczną obniżką. Na dodatek sporo się mówi o odejściu Neymara. Sam piłkarz najchętniej wybrałby amerykańską MLS, o czym sam powiedział. Nie wiem, czy znowu zagram w Brazylii. Mam co do tego pewne wątpliwości. Właściwie chciałbym zagrać w Stanach Zjednoczonych, przynajmniej przez sezon. Tam sezon jest krótszy, więc dostanę 3 miesiące wakacji. Jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że do słów Neymara odniósł się komisarz MLS, Don Garber. Nie musimy ściągać znanych piłkarzy na koniec ich karier, gdy planują przejść na emeryturę w MLS. Jeśli nie chcą wnosić do naszej ligi znaczącego wkładu, szanować rozgrywek i naszych kibiców, to my ich nie chcemy. Neymar bardzo często wygląda na murawie, jakby był na niej na siłę, bądź też nie czerpał radości z gry, a to przekłada się na jego formę stricte wizualną, ponieważ media już jakiś czas temu zauważyły, że Brazylijczyk często w trakcie wakacji nabiera sporo zbędnych kilogramów. Oczywiście pozbycie się ich przy dobrym trybie życia, tym bardziej u sportowców, zajmuje maks kilka tygodni, jednak pokazuje to pewną obojętność piłkarza do pełnionego przez niego zawodu. Kolejnym elementem, który dosłownie niszczy karierę Brazylijczyka, są kontuzje. Nie bez powodu media na całym świecie określają zawodnika PSG pół piłkarz, pół kontuzja. Neymar często pauzował z powodu urazów w FC Barcelonie, jednak to w paryskiej drużynie nasiliły się jego problemy. Wtedy zaczęło to wyglądać wręcz szokująco. Niesamowite jest też to, że mimo tak często powtarzających się urazów, Brazylijczyk prawie zawsze wracał do dobrej formy. Musimy przyznać, że Neymar to Brazylijczyk z krwi i kości. Niesamowite show na boisku, ale i także poza nim. Te dwa aspekty bardzo często są kojarzone z zawodnikami z tego kraju. A czy według Was Neymar faktycznie się wypala jako piłkarz i będzie coraz gorzej? Czy może to jednak chwilowy kryzys, który przeminie z czasem? Podzielcie się swoją opinią w sekcji komentarzy. Robert Lewandowski wielokrotnie próbował odejść z Bayernu Monachium. Za każdym razem właściciele klubu skutecznie blokowali pomysły polskiego napastnika. W końcu Lewy dopiął jednak swego i opuścił Allianz Arenę, po czym zasilił szeregi FC Barcelony w zeszłym roku. Odejście Roberta Lewandowskiego z Bayernu nie przebiegało w spokojnej atmosferze. Pomiędzy polskim piłkarzem a władzami niemieckiego klubu doszło nawet do zgrzytu. Teraz na światło dzienne wychodzą nowe informacje, które rzucają nieco inne światło na całą tą sytuację. O co chodzi? Florian Plettenberg w jednym z ostatnich wywiadów w ostrych słowach skrytykował poczynania Juliana Nagelsmanna, nawiązując do ostatniej afery. Zwolnienie trenera bramkarzy odbiło się szerokim echem i miało wpływ na relacje w klubie. Możliwe, że bramkarz Manuel Neuer, który twardo bronił Tapalovicia i jednocześnie krytykował Bayern, nie zagra już nigdy w jego barwach, nawet jeśli wyleczy kontuzję. W klubie spełniają wszystkie zachcianki Nagelsmanna. Chcesz, to sprzedamy Lewandowskiego. Chcesz, to zwolnimy Tapalovicia. Wszystkie oczy są zwrócone na Nagelsmanna. Oczywiście ma wsparcie ze strony przełożonych, ale często sam sobie strzela gole samobójcze. Nagelsmann co 3 dni prowokuje aferki wokół drużyny.
Trzeba stwierdzić, że na ten moment nie reprezentuje klubu w sposób godny. 35-latek znalazł się ponownie na czołówkach gazet z powodu wydarzeń, które miały miejsce podczas przegranego meczu z Borussią Mönchengladbach. Trener nie godził się z decyzjami arbitrów, nazywając ich bandą mięczaków. Za to może zostać nawet ukarany przez komisję ligi. Zachowanie Nagelsmanna budzi spory niepokój i wygląda nieprofesjonalnie, a działacze Bayernu Monachium będą mieli spory problem przy potencjalnej dyskusji na temat zwolnienia niemieckiego szkoleniowca. Nagelsmann bowiem trafił do Monachium za rekordową kwotę jak na trenera, oscylującą w okolicach 20 milionów euro, a na dodatek posiada ważny kontrakt aż do 2026 roku. Arkadiusz Milik w tym sezonie jest wypożyczony z Olympique Marsylii do Juventusu. Według informacji La Gazzetta dello Sport Włosi podjęli już decyzję o wykupieniu reprezentanta Polski. Latem napastnik zdecydował się na powrót do włoskiej Serie A, gdzie grał przez wiele sezonów w Napoli. W Juventusie dość szybko wywalczył sobie miejsce w podstawowym składzie, korzystając z problemów zdrowotnych Dusana Vlahovicia. Ostatnio to Milik zmagał się z kontuzją i brakowało go w kadrze na kolejne spotkania. Mimo tego w Turynie są z tego zawodnika bardzo zadowoleni. Dowodzą o tym najnowsze doniesienia La Gazzetta dello Sport. Według włoskich mediów Stara Dama zdecydowała się już na wykupienie reprezentanta Polski z Marsylii. Finalizacja transferu ma być jedynie kwestią czasu i jest podobno przesądzona, o czym przekonuje sam Fabrizio Romano. Juventus jest bardzo zadowolony z Arkadiusza Milika. Jest duża szansa, że skorzysta z opcji wykupu Polaka z Olympique Marsylii. To około 7 milionów euro plus 2 miliony w bonusach. Bianconeri postanowili skorzystać z tej okazji i zatrzymać Polaka na dłużej. Pod znakiem zapytania może stanąć natomiast przyszłość Dusana Vlahovicia. Ostatnio spekulowano o jego możliwym transferze do Realu Madryt. W dzisiejszym odcinku to już wszystko ode mnie. Jeżeli się on Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!